You just let the ice in. Don't touch anything while you're drying your hands.
Jesteśmy na tej właśnie farmie, tak się nazywa.
It's quite warm out there now, you know.
Okej, zrobiłam właśnie tościka tutaj na śniadanko, zobaczcie, bo w domu nie mamy nawet tostera, powiem wam. Chrupiący yy, tościk. I mój mąż, jak kupiliśmy te jajka wczoraj, jak pamiętacie, to były jajka wymieszane kaczki i kurze. I zostawił mi mój mąż kurze, bo <laughs> wiedział, że ja nie chcę tej kaczki jeść. Ale dzieci zjadły na gorąco gotowane kaczki i smakowało im. Także, aby skórki zostały. Okej, robimy śniadanko. I nasze jajka. Świeże jajka kurze. Jak w Polsce. No i muszę przyznać, to jest dopiero jajko. Żółte, prawdziwe jajko wiejskie. Teraz dopiero możemy zacząć dzień. Herbatka. Lubię takie dzbanki na wakacjach, wam powiem. I tościk. Nic lepszego, jeszcze dobry widok. Ok, mamy kocyk. Ja jem moje śniadanko tutaj. Zobaczcie, jak wyglądają te jajka. I oglądam Peppa Pig. Tak to jest, jak ma się dzieci. Okej, więc Tony wrócił i przywiózł nam, e, poszedł do piekarni. Tak się nazywa ta piekarnia. Zaraz zobaczymy, co on tutaj kupił w piekarni. Prawda, mówił, że kolejka była na maksa i aby dwie godziny trwała ta piekarnia. Can you open it? Okej, oczywiście w piekarni byli i to była najlepsza piekarnia.
<gasps> Don't have it anything. Have it over a plate. Wait there.
Kasi, pokaż, jakiego masz. I ma cupcake'a Kasi. Ah, no, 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 we don't want a mess.
Plate. Over the plate. Put it on the plate.
Zobaczcie, jak one wyglądają na Halloween.
And have it over the plate. Good girl. That's a marshmallow, yummy.
Naprawdę wyglądają fajne.
I can have a look at the brownies.
Mmm. They,
That one's my one.
I got um, two loads of eggs.
they taste nice. Bardzo ładnie.
The eggs are only one pound. That's all costs five pounds.
Wszystko to nam mówi, że pięć funtów aby kosztowało z sklepu.
From the veg shop.
Mamy jajka wiejskie oczywiście. Skór. Jedną paczkę weźmiemy do domu. Wow. Prawdziwe jajka. Gravy. Marchewki. Did you get sausages?
Yeah, yeah, they're in the fridge already.
Show us.
They're sealed.
Tony kupił.
Old fashioned, aren't they?
What's this?
Some mushrooms.
Grzyby. Zielona fasolka. Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
It's a good shop.
I kartofelki. Także będziemy robić taki obiad ze świeżych produktów. I kiełbaski oczywiście z mięsnego. Zaraz zobaczę.
Can you close that one? That one's closed.
Także naprawdę warto. W Walii mają em, Prawdziwy bara bread, tak się nazywa, bara chleb. I oni pieką je, tradycyjny.
God, I feel like whole talking series.
I tak on wygląda. Także kiedyś my jedliśmy go. On jest domowej roboty, ale wygląda super.
Oh.
E, smaruje się go masłem i jest herbatą albo kawą. Wygląda bardzo dobrze, aż pachnie ładnie. Na pewno jest przepyszny. I jeszcze Tony kupił brownie z Oreo. Tak jak nasz kot się nazywa, Oreo.
Mm-hmm.
I wygląda, ten drugi jest taki sam, także naprawdę fajny.
And Mummy, when we went back,
Mm. Z kawką. I Milky One, taki mleczny, z białą czekoladą, też fajny.
But on a global perspective, you know, there's a lot of need here.
No i mam tutaj jedną z nich. Zobaczcie, jak ona wygląda.
Um, we saw that certainly during the pandemic, and we see that there's just more opportunity for us to do more.
Fajne. Mm, pyszne.
So the Building Bridges site is
You excited? Sofia?
And then, let Daddy help you in.
I idziemy.
Give me a hand. It's only in your mouth. Don't go in your dirty, dirty mouth.
To jest nasz widok na dzisiaj.
Do you want to step on your seat? Is it okay?
Yeah.
You can tell it's warm. You feel it as soon as you take the lid off. Yeah?
Too hot. Too hot for me.
Tuha.
No, it is really warm actually. <laughs>
I need a picture of them.
It's too hot, isn't it?
this is uh,
Is it too hot?
No i dziewczyny wchodzą do basenu.
Or is it okay?
Do basenu, do jacuzzi.
I love it.
Włączy sobie bąbelki.
No, they are.
But I like, I like um.
Cassie ma specjalne siedzenie tutaj.
Yeah.
Cassie, is that your special seat?
<laughs> That's great. Cool. Uh, no.
Sophia?
This is my seat.
I can't see your face.
Doesn't go as high because Mummy and Daddy aren't in it to make it go
Yeah.
Uh, it's nice.
really high.
They're coming out on yours.
A dziewczyny mają tutaj
Oh, it is, yeah. Go on. You're good.
sobie siedzą.
Am I?
Ja zaraz przyjdę, będę sobie też siedziała. Tam więcej domków jest. Tutaj właśnie ktoś pojechał z tych domków. Tak one wyglądają na zewnątrz. I takie widoki zielone oczywiście mamy. Jeziorko.
Mommy, I can stand up. I can.
Yeah. Tutaj będę zaraz sobie herbatę zrobię. I mamy teraz dookoła pełno zieleni tutaj jest. Jak widzicie. Także super patio. I dziewczyny sobie siedzą tutaj. Zaraz będzie to nieźle naciapane. <laughs> I jeziorko mamy tutaj.
Uh, uh, Cassie!
<laughs> Frajdy mają dziewczyny. Fajnie, Cassie.
I know I can.
Aha. Sophia, is that best holidays ever or what? I'm gonna have a cup of tea. It's quite warm.
Splash, splash! No, ja tak nie miałam, jak byłam w Cassie wieku. Tak jak ona ma. <laughs> Ale możecie sobie wyobrazić, jak fajnie dziewczyny mają cieplutko. Fajnie, Sofia?
Yeah. I read it so much. It's so nice and warm.
Mm. A Tony robi obiad.
<laughs> Cassie just put your leg there.
I Tony kupił prawdziwe masło. Zobaczcie, jakie żółte, prawdziwe masło, tak jak masło powinno być. Trochę z solą. I to jest walijskie masło i to jest właśnie ich tradycyjne ciasto. Bara cake się nazywa. Przepyszne. Musicie spróbować. No i tak wygląda ten właśnie bara cake, czyli to jest taki tradycyjny um, placek ich. Ma rodzynki tutaj, on jest bardzo dobry i masłem się go smaruje.
Mamy kiełbaski.
Z mięsnego i kartofelki. Taki domowy obiad. Tony nasz szef szykuje obiad. Zaraz wam pokażę. To jest nasz obiadek, kiełbaski i Kasję Sofia.
Cassie, your sausage should be okay because I cut yours up, okay?
I mamy kopytelkę tego. Bardzo dobry. I tak wygląda nasz właśnie domek. Cassie idzie, Tony robi obiad. Opcję na podświetlanie w nocy i na bąbelki. Pokażę wam oczywiście. No i wyszło słońce. Troszeczkę słońca, trochę cieplej. Zaraz włączymy bąbelki. Nasze śniadanko.
That's your mum's. You gonna eat two sausages?
Ostatnie.
No.
Angielskie śniadanie z kiełbaskami. I
Be careful because this drink's hot. Don't go near it, okay?
jedziemy dzisiaj już z powrotem do domu.
Do you want me to cut your sausages? Yeah.
Okej, już jedziemy, ale chciałam wam pokazać, zobaczcie, to jest łóżko tutaj i tutaj taka ścianka oddziela. Tylko taka cienka ścianka.
Dekoracyjna. I zobaczcie, i tutaj mamy wbudowaną, to nie jest wbudowana szafa, ale to jest szafa, taki um, segment przy samej ścianie, oddzielona ścianką, lustro tutaj na tym. I to jest taka jakby, e, tutaj jest okno, żeby było trochę światła naturalnego i zobaczcie, szafa otwarta i półki, fajne. I tutaj łazienka od razu. Także niczym nie jest oddzielona jakby, ale taka fajna, powiem wam, tutaj łóżko mamy, drzwi. Także to jest akurat fajnie, podoba mi się w tym domu. I jeszcze jedna rzecz, która mi się bardzo podoba. Idziemy do korytarza. Zobaczcie, to jest wejściowe drzwi. I mamy tutaj taką szafkę.
Boo!
Hej Cassie. Bibi. Zakładaj buty, bo idziemy. Ta, taką szafkę mamy, że można sobie zawiesić kurtki. Elegancko wygląda. Tutaj schowek. I schowek, gdzie można sobie siąść, pufa taka i założyć buty. I buty pod spodem. Także naprawdę fajnie, trochę dekoracyjne tutaj. I korytarz. Także fajne. Takie coś przed drzwiami. No nic, my już idziemy do domu. Zamknąć. Taki widok z rana.
I don't know.